Hej Joe!
Cześć, Ed!
Mamy dzisiaj bardzo ciekawe wino, nie mogę się doczekać, ponieważ mamy endemiczny szczep z Libanu, merweh.
Wino libańskie.
Tak, ja mieszkałam w Libanie i znam tam te wina, ale skąd ta miłość do win libańskich u Ciebie?
Super. A to wiesz, przypadek, wiesz, przyjaciele przywieźli mi właśnie wino z Château Ksara. To było Château Ksara Rouge. Było pyszne, bardzo francuskie, bardzo mi smakowało. W związku z tym bardzo się zainteresowałem winami libańskimi.
Tak, w Dolinie Bekaa i my dzisiaj też będziemy właśnie testować wino z Château Ksara, która jest największą winnicą i najstarszą winnicą w tym regionie.
Więc co?
Mamy to tak. Raz, dwa, trzy.
Wypijemy. Dla mnie jest, wiesz co, może ono się jeszcze powinno ze 2 minuty otwierać, tak mi się wydaje.